Sponsorem programu jest Orlen.
Teraz też będzie złoto?
Taki, takie mam marzenie, taki mam cel, bo, bo zawsze podchodziłam do, do każdej imprezy mistrzowskiej, czy to Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, żeby, żeby przywieźć e, złoty medal. Stawiam sobie zawsze wysoko e, poprzeczkę i mam nadzieję, że tak jak e, było przed Tokio, że, że nie wiadomo, czy w ogóle e, zdobędę medal, tak, tak naprawdę na tym samym etapie jestem teraz przed igrzyskami, kilka miesięcy przed igrzyskami w Paryżu i e, na tej samej drodze, bo też wracam po, po, po kontuzji i mam nadzieję, że Paryż również będzie dla mnie szczęśliwy.
Sponsorem programu był Orlen.